Pracodawcy R P, czyli e, największa organizacja przedsiębiorców w Polsce, e, wspólnie z Polskim Związkiem Firm Deweloperskich rzeczywiście powołała do życia platformę mieszkaniowo-budowlaną i zaprosiła do, do jej prac przedstawicieli różnych segmentów rynku mieszkaniowego, czyli T B S-ów, segmentu tego, który buduje nie dla zysku, również tego, który buduje dla zysku jak deweloperów, ale także Instytutu Rozwoju Miast i Regionów, przedstawicieli samorządów, architektów, strony finansującej, czyli bankowej, branży budowlanej, czyli tych, którzy rzeczywiście budują własnymi rękoma, em, te mieszkania, po to rzeczywiście, żeby zastanowić się, w jaki sposób można poprawić dostępność mieszkań dla Polaków. Przygotowaliśmy listę kilku działań, które rząd może zrobić tu i teraz. To są elementy takie jak informacja dla T B S-ów i S I M-ów, czy oni będą mieli finansowanie w dwa dwadzieścia cztery przynajmniej na tym samym poziomie, którym mieli rok wcześniej, po to, żeby wiedzieli, czy oni mają zwalniać ludzi, czy mogą ich trzymać, zacząć, mogą budować, projektować. Taka sama informacja dla branży budowlanej, tej wolnorynkowej i nabywców, co się dalej będzie działo z kredytem dla tych, którzy kupują po raz pierwszy mieszkanie, czyli dzisiaj bezpieczny kredyt dwa procent. Trzecim elementem jest deklaracja, która ma pomóc obniżyć ceny, e, mieszkań, czy zatrzymać wzrost cen mieszkań, czyli deklaracja polityków, co dalej ma się dziać z gruntami państwowymi. Przedstawiliśmy też cztery propozycje działań na pierwsze sto dni rządu, e, które są znowu łatwe do zrealizowania, nie wymagają obciążeń budżetowych, bo to było bardzo, e, istotnym, e, naszym zadaniem, oraz mogą sprawić, że będzie więcej mieszkań.
Przy nowelizacji przez rząd ustawy, e, specustawy mieszkaniowej doprowadzono do tego, że nałożono na wszystkie inwestycje normatyw parkingowy, struktura miejsca parkingowego. Wiele projektów będących w procesie e, przygotowywania nie spełnia tych warunków, w związku z tym ustawa ta de facto doprowadziła do zablokowania znacznej części projektów. To jest w tej chwili około kilkudziesięciu tysięcy mieszkań, które zostały, które mogłyby wejść na rynek w postaci gotowych inwestycji, niestety zostały tą ustawą zablokowane. Ten błąd trzeba w oczywisty sposób naprawić. No postaramy się, żeby jak najszybciej weszła nowelizacja do polskiego parlamentu, żeby odblokować te inwestycje, żeby one mogły wejść na rynek, uzyskać pozwolenia na budowę i zacząć być realizowane. Niewątpliwie dzisiaj jednym z głównych mankamentów polskiego rynku są spadające inwestycje. Każda inwestycja mieszkaniowa jest dzisiaj cenna.
Stworzenie polityki mieszkaniowej, która będzie polityką długofalową, jest konieczne. To musi być może pierwszy raz od bardzo wielu lat podejście, które wykracza poza jedną kadencję parlamentu. Proces inwestycyjny średnio trwa w Polsce pięć lat, a więc dłużej niż jedna kadencja Sejmu. W związku z czym mam nadzieję, że właśnie ten rząd, ten parlament tej kadencji, dziesiątej kadencji Sejmu, weźmie to pod uwagę i przygotuje taką strategię, która Niezależnie od tego, kto będzie rządził, czy się zmieni władza, czy nie, będzie kontynuowana. Wszystkie podmioty, które są aktywne na rynku, czyli zarówno państwo, które będzie tym inwestorem, i firmy deweloperskie, i samorządy, które, i firmy, które, i, przepraszam, i przedsiębiorstwa państwowe, które, od których będziemy oczekiwali udostępnienia tych gruntów, o tym tutaj dzisiaj też była mowa, o spółkach Skarbu Państwa, które, które mają grunty w, w miastach i które powinny być przeznaczone na cele mieszkaniowe, jak i również ze stroną społeczną, stroną ze środowisk lokatorskich. To wszystko musi być uwspólnione, będą się odbywały, mam nadzieję, takie spotkania kompleksowe, być może zostanie powołany specjalny zespół do tego celu.
Liczymy, że rząd nie będzie zasłaniał się potrzebą tworzenia wielkich programów, które będą trwały, ale rzeczywiście wybierze przynajmniej trzy, cztery postulaty, które prezentujemy i rzeczywiście postanowi je zrealizować tu i teraz, tak żeby tu i teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim albo dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, abyśmy my jako Polacy mieli większy wybór mieszkań, z których będziemy mogli, e, dokonywać naszych wyborów, czy to na, na najem, czy to na zakupy.